Idziemy właśnie z synem na lunch, zjeść coś dobrego. Zobaczymy, co ta restauracja ma ciekawego w ofercie. Mieliśmy jechać daleko, do pięknego miejsca z pięknym widokiem, ale troszkę się rozpadało, więc idziemy na sekretną plażę. Tutaj jest naprawdę bardzo fajny bar. Zaraz się okaże, co mają w menu. Morze dzisiaj jest naprawdę bardzo blisko, kochani. Podpływa tu aż pod samą prawie restaurację. Zobaczymy, co ciekawego jest w menu. Ciekawe, czy może podpłynie do nas. Tu macie przystawki. Frytki, czosnkowy chlebek, kurczak. Mamy też wrapy. Mamy burgery. Jakieś poke bowls, a tutaj macie ceny pokazane. Odejmijcie jedno zero, żeby dowiedzieć się polskiej ceny. Tu mamy tradycyjne, klasyczne jedzenie tajskie. Tutaj autentyczne jedzenie tajskie. Mamy coś też dla dzieci, troszkę słodyczy. I oczywiście alkohole i napoje. O. <laughs> To są spring rolls z warzywami, podane z takim sosem, troszkę ostro, troszkę słodkim. A tutaj jest chicken satay na patyczku. No więc, dro- drodzy Państwo, mamy przepiękne spring rolls. Spróbujemy takiego spring rolls. Można pomoczyć sobie w takim sosiku na smacznego. Mm.
Pycha. Mm. Kurczak sate, kochani, z bardzo fajnym sosem. Sos cynamonowy. Mm. Mm.
It's good.
Cynamonowo-orzechowy. Pyszne.
I'm still eating.
Proszę, synu. Filip zamówił sobie hamburgera podwójnego i wrapa. Mm. Dzielimy się razem, nie, Filip? Próbujemy tego olbrzymiego wrapa. Naprawdę jest olbrzymi i wygląda cudownie. Nie wiem, jak go nawet ugryźć. Mm. Zamówiłam też tradycyjny pad thai y, tajski. Jak to wygląda? Mm.
I let you have the rest.
Wszystko jest tutaj naprawdę cudownie pyszne. Również mamy masamana. Masaman to jest moje ulubione curry. To jest curry takie, które jest słodkie. Zrobione jest z cynamonem i ziemniakami. Zobaczymy, czy dobre. Mm. To jest bardzo kokosowe i bardzo mleczne. Zazwyczaj jest bardziej czerwone. Tu jest dużo mleka, ale jest dobre. Mm. Wszystko jest cudownie pyszne. <clears throat> Do masamana można dodać sobie troszkę ryżu. Ryż. Coś pięknego. Masaman ma dużo w sobie warzyw, ale też ma cynamon i jest słodki. Yes. Mm.
Na koniec oczywiście deserek. Mamy tutaj loda. Mamy sticky rice, czyli taki bardzo klejący się ryż. No i oczywiście kawałki soczystego mango. Ten deser jest bardzo, bardzo popularny w Tajlandii i jest naprawdę bardzo smaczny. Na samym początku myślałam, jak w ogóle można jeść ryż z mango i ze słonym mlekiem. Ale to połączenie jest po prostu niewiarygodne. Słodkie mango, słone mleko, klejący się ryż. Polecam. Restauracja była cudowna. Spędziliśmy fajny czas. Teraz czas wracać do domu. Oczywiście nie zapomnieliśmy o innych, którzy są w domku. I na pewno jak tutaj będziecie na Koh Lancie, to polecam tutaj przyjechać. Restauracja nazywa się Lazy Days i jest na sekretnej plaży. Pa, pa! Lecimy do domu. Do zobaczenia następnym razem.